Cześć, z tej strony Natalia z biura z Elki School z Gdyni. E, I dzisiaj do tego filmu zaprosiłam Wojtka Plichtę. Witaj, Wojtku.
Witam wszystkich, cześć.
E, Dzisiaj poznamy Wojtka z takiej strony oczywiście instruktora, ale również takiej e, jego pasji, czyli prowadzenia wykładów. Chcielibyśmy, żebyście zobaczyli właśnie, jakim jest wykładowcą, jaką ma świetną osobowość do prowadzenia tych zajęć. Więc w tym filmie też zobaczycie, jaki jest z charakteru, czym by się chciał z nami podzielić i jaki jest na kursie, więc zaraz się o to, to zapytam Wojtka. No i takie pierwsze standardowe pytanie, Wojtku, ode mnie, czyli właśnie wybór tej pracy. Skąd się wziął na to pomysł, żeby tak się realizować w zawodzie?
Hm.
Chcielibyśmy powiedzieć.
Wiesz, to, to nie był wybór, bo, bo wybór to jest wtedy, kiedy szukamy pracy, myślimy, może a może to, a może tamto.
Okej. Mhm.
U mnie, słuchaj, wyboru nie było, dlatego że w sumie zrobiłem prawo jazdy mając lat trzydzieści dwa, czyli bardzo późno.
Okej. Mhm.
Jestem już starym człowiekiem niestety. <laughs> Może nie widać, a może widać, włosy mi już wyszły. I, i słuchaj, tak się, tak się zdarzyło, że zrobiłem to prawo jazdy.
Mhm.
Zacząłem jeździć, no i pojawił się duży problem, dlatego że w ciągu pół roku tak bardzo irytowali mnie wszyscy kierowcy,
Mhm.
że stwierdziłem, że albo coś z tym zrobię, albo w ogóle nie będę jeździł.
Mhm. Okej.
Bo to dlatego mówię, że to nie był, to nie było, nie było wyboru, że sobie to znalazłem taką pracę.
Okej.
Ja po prostu chciałem coś zrobić, żeby zmienić to, co się dzieje na drodze, żeby ludzie, którzy, którzy jeżdżą, zaczęli jeździć inaczej.
Jasne. Mhm. Mhm.
Tak? No i taka myśl pierwsza, która poszła, muszę zostać instruktorem, bo tylko w ten sposób będę w stanie zmienić, będę w stanie zmienić to, co się, to, co się dzieje na drodze.
Mhm. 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 Jasne, jasne. Czyli misja taka weszła dla Ciebie po prostu.
No i tak, tak, to weszła misja i, i słuchaj, ta misja jest do dzisiaj.
Tak.
To tak nie jest, że, że mi to gdzieś przeszło, bo jeszcze cały czas pracuję, a czternaście lat już w tym zawodzie siedzę, jako zawód dodatkowy notabene, ale, ale oczywiście staram się jak najwięcej tej wiedzy przekazać.
Mhm. Jasne. To też kawał. Mhm.
I, i powiem, po trzech latach, bo tyle musiałem poczekać, zrobiłem natychmiast kurs, po kursie natychmiast poszedłem do pracy.
Mhm.
Właściwie można już to mówić, to przedawnienie. Pierwsza moja praca była w innej szkole niż nasza Elka.
Mhm.
Pierwszy rok pracowałem w innej.
Mhm.
Ja tu nie będę podawał nazwy, żeby jej tam nie oczerniać.
Jasne.
Ale ciekawostką było to, że wykłady prowadziłem w tej szkole już ucząc się na wykładowcę, a, a nie, a jeszcze, jeszcze kursu nie miałem skończonego, a prowadziłem już wykłady, więc to takie trochę nie, nie, w, naszej, w naszej szkole to nie przejdzie, <laughs> ale w tamtej, ale w tamtej bez problemu to przeszło.
Aha. Jasne. Nie po kolei. <laughs> No.
I dzięki temu też tam nabyłem jakichś fajnych, fajnych, fajnego doświadczenia.
Doświadczenia.
Tak, tym bardziej, że to była szkoła, gdzie jedynym, jedynym, tutaj tak wspominam to dosyć mocno, bo uczyłem się i wykłady prowadziłem tylko mając tablicę ze znakami i czarną szkolną tablicę i cztery kolorowe kredy.
Mhm. Mhm. Oho.
Jak poprosiłem moją szefową tamtejszą, żeby mi dała jakieś lepsze narzędzia, to wyciągnęła z kantorka stary telewizor marki Rubin.
No. Tak.
Nie wiem, czy jeszcze niektórzy będą wiedzieć, co to w ogóle za telewizor, ale to był taki specyficzny wschodni, że tak powiem.
Mhm. Okej. Aha.
Plus, plus wideo na który, do, z, razem z kasetami i powiedziała, no tu mam materiały szkoleniowe, więc pozostałem przy, przy naszej tablicy.
Tablicy.
Ale to była też fajna szkoła, bo dzięki temu nauczyłem się dużo mówić, przede wszystkim dużo przekazywać, dużo rysować. E, może nie najlepiej. <laughs> To, jak kursanci, którzy przyjdą do mnie na wykłady, doświadczą tego, te, tej, tej mojej umiejętności malowania, rysowania, tak artystycznych, nie do, nie do końca fajnych.
Ale wiedza <laughs> artystyczna. <laughs> Tak.
I rzeczywiście potem po, po, po roku praktycznie przeszedłem tutaj już do naszej szkoły, do Elki i, i, i tak cały czas zostałem.
I tak zostałeś z nami.
Na początku byłem jako, jako przede wszystkim instruktor nauki jazdy, przede wszystkim jeździłem, a później już wskoczyłem też na wykłady, no i w tej chwili obecnie wykłady praktycznie prowadzę, przede wszystkim wykłady, ze względu na trzeetatową pracę, którą, którą mam, no to nie jestem w stanie już jeździć.
Fajnie to słyszeć. Tak? Mhm.
Czasami jeszcze gdzieś jak ktoś poprosi mnie o jakieś dodatkowe jazdy, to bardzo chętnie też biorę, jak jest jakaś chwilka czasu, żebyśmy mogli sobie gdzieś tam pojeździć i zobaczyć, jak się jeździ z wykładowcą, który gdzieś tam...
Mhm. Mhm. No tak, bo to też jest, y, no inne zupełnie też trochę doświadczenie, ja myślę, tak, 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 okej.
Tak, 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 tak. Zupełnie, zupełnie inne. No, no to tak ta moja kariera się zaczęła i, i trwa do dziś i myślę, że trwać będzie jeszcze troszeczkę. Na razie nie zamierzam e, odpuszczać i, i, i czuję się dobrze akurat, jeżeli chodzi o wykłady, lubię to, mega lubię, mega lubię pracę z ludźmi.
Mm. Proszę nie. <laughs> Mhm. No a nasi kursanci Ciebie też bardzo lubią, Wojtek.
Także tak to wygląda. <laughs>
Naprawdę te wykłady to są zawsze po prostu dobrze wspominane.
Nie wiem dlaczego, bo ja ich, ja ich, ja ich bardzo mocno cisnę na tych wykładach. No nie ma co się oszukiwać, to nie jest... E, Wiesz, wiesz, no dzisiaj, dzisiaj sama wiesz, że wykłady, wykłady nie są obowiązkowe, tak?
Nie no wiadomo, o co chodzi. Wiedzę trzeba przekazać.
Że można wziąć learning, że można wziąć, że można uczyć się samemu, a potem ewentualnie próbować zdać egzamin i, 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 i do tego podejść.
No, dokładnie. Tak. Mhm.
I, i powiem, powiem Ci szczerze, mój syn tak zrobił.
Mhm.
E, uczył się nie to, że tata instruktor, wykładowca, to, że on będzie tutaj teraz wszystko wiedział. No nie przychodził się nawet pytać.
Jasne.
On przez pół roku maglował książkę, nauczył się, <clears throat> znaczy nauczył się książki, czyli niekoniecznie przepisów.
Mhm. Jasne.
Poszedł, zdał za pierwszym razem, wszystko było ok, ale potem jak ze mną już jeździł i teraz jak ma już prawo jazdy, to pewne rzeczy zaczynają wychodzić w praniu, tak?
Mhm. Mhm, mhm.
Okazuje się, że no na przykład gdzieś tam wyczytał, co to A B S, ale nie do końca się tego dowiedział, jak to rzeczywiście się dzieje i przychodzi, tato, słuchaj, no
I dowiedzieć się w praktyce. Mhm.
Co to jest?
Coś mi tutaj nie działa tak jak trzeba, jest śnieg, coś się chyba z hamulcami dzieje, a to się okazało, że to były, że to były niesprawne, że to zadziałały A B S-y, tak, o których po prostu nie pamiętał, bądź też ta wiedza książkowa była za mała.
Mhm.
A co poruszamy na, na zajęciach też naszych, na wykładach, żeby ludzie mogli wiedzieć nie tylko samą suchą teorię, ale przede wszystkim to, co się dzieje w samochodzie, jak się dzieje, jak działają kontrolki, jak, jak słuchać samochodu, czym słuchać samochodu, o tym też mówimy, bo, bo wydaje się, że niby uchem, a tak naprawdę w ogóle uszu nie używamy w, w, w naszym aucie.
Mhm. Teoria. Tak, tak. To prawda. Mhm.
Także tak to, tak to mniej więcej wygląda.
Mhm, okej. A jakbyś siebie przedstawił, Wojtek, e, z takich twojej pasji, czym się interesujesz? E, no właśnie taki Wojtek już poza tym wszystkim, co się dzieje w szkole jazdy, to jaki jesteś? Co cię interesuje?
Jestem pracoholikiem.
Okej.
E, czyli trzy etaty to już coś mówi.
Mhm, mhm.
E, główna, główny etat dwunastogodzinny w systemie dwunastogodzinnym w pracy. E, dodatkowy etat jako kurator, czyli praca i wszystkie moje prace wiążą się z tym, że pracuję z ludźmi.
Mhm. Jasne.
I tak naprawdę to jest, w każdej pracy poniekąd odpoczywam.
Mhm, mhm.
Odpoczywam od innej, ale zajmuję się inną rzeczą.
Mhm. Czymś innym, tak, tak.
Czyli jak przychodzę do Elki, no to odpoczywam od na przykład bycia kuratorem, a jak idę być, jestem kuratorem, odpoczywam od Elki.
Tak.
Aczkolwiek ta praca z ludźmi we wszystkich możliwych tych moich zawodach powoduje, że, że, że dobrze mi się pracuje z ludźmi, dobrze mi się z nimi rozmawia i mam nadzieję, że docieram do większości i, i są w stanie zrobić.
Mhm.
To można powiedzieć jest taka moja pasja. No, praca, przede wszystkim praca, praca i praca z ludźmi.
Jasne. Czyli faktycznie to, co, to, co robisz w zawodzie, to się przekłada na twoją pasję taką w życiu i, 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 i tym się realizujesz.
Tak, bo ciężko tu mówić jakiejś innej pasji, jak jestem ciągle w pracy.
No. No bo jesteś w pracy, no tak, no dokładnie.
<laughs> Oprócz tego, że jestem oczywiście fonoholikiem i, i niestety w, w każdej wolnej chwili, gdzie, gdzie jestem, to telefon przyklejony do ręki, no to myślę, że jak większość dzisiaj, no nie będę oszukiwał, że tak nie jest, ale jest, ale...
Mhm. No. Jasne, szczerość.
Tak, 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 czyli jak jadę sobie pociągiem do pracy, to, to, to oglądam sobie filmy.
<laughs> Dokładnie. No dobrze, Wojtek, a jakbyś mógł jeszcze mi tutaj właśnie do tych wykładów wrócić? E, bo wiadomo, ten temat jest Ci jednak bardziej bliski. E, jeżeli mógłbyś mi tutaj powiedzieć, e, jak te zajęcia wykładowe, jak, jak Ty je realizujesz, jaki masz plan na to, żeby tych kursantów przygotować, czego oni mogą się na takich wykładach od Ciebie spodziewać? E, wymagań przede wszystkim.
Wymagań. Wymagań, oczywiście, że tak.
Mhm.
No niestety jestem wykładowcą, który nie prowadzi wykładów w formie monologu.
Mhm.
Nie cierpię tego i staram się, żeby to jakoś wyglądało inaczej.
Mhm. Mhm.
Raczej staram się, żebyśmy tutaj współpracowali ze sobą, czyli praktycznie od początku zadaję dużo pytań.
Mhm.
Pomimo tego, że kursanci nie mają jeszcze wiedzy, ale chcę, żeby walczymy z tak zwanymi stereotypami, czyli nawet jeżeli nie jestem kierowcą, nie jeżdżę samochodem, to jestem skażony stereotypem jakichś zachowań które, które nie są prawidłowe, jakiś, jakiegoś nazewnictwa czy innych rzeczy.
Jasne. Mhm. Mhm.
I to wychodzi.
Mhm. Mhm.
Kursanci też się często zacinają przez to, bo praktycznie na większość, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent moich pytań odpowiedzi, których udzielają, są nieprawidłowe. <laughs> I to ich, że tak powiem, troszeczkę, troszeczkę, no po trzecim razie, jak ktoś odpowiada, ja mówię, ee, zła odpowiedź, no to w tym momencie ta osoba mówi, kurczę, nie odzywam się, bo wyjdę na głupka.
Okej. Deprymuje.
A z drugiej strony to po to są wykłady, żebyśmy tu popełniali błędy.
Aha, aha, hamuje to trochę, no rozumiem. Dokładnie.
Żebyśmy tutaj mogli słowne popełnić, żebyśmy mogli nawet jakąś głupotę zrobić.
Mhm.
I tu nie chodzi o to, żeby się, żeby się wstydzić tego, tylko żeby nauczyć się, zanim wyjedziemy na drogę.
Jasne.
Na drodze już nie mamy na to czasu.
Dokładnie, dokładnie.
Tak? Tutaj już jeżdżąc w samochodzie nie ma błędów, nie ma czasu na to, żeby cokolwiek zrobić, bo, bo będzie to groziło już wypadkiem, prawda?
Tak. Prawda, prawda, prawda.
Lub jakąś kolizją, czy czymkolwiek innym.
No właśnie my też tak przy zapisie, y, z dziewczynami z biura, e, to też kiedy właśnie decydujemy z tym kursantem, no jakbyś się chciał tej teorii uczyć, masz tyle możliwości, jednak te wykłady to jest coś, co my faktycznie, y, nie naciskamy, bo każdy ma wybór, ale preferujemy ze względu na to właśnie to, co powiedziałeś, że e, na sali jest grupa ludzi, jest wykładowca, o wszystko można się zawsze zapytać i też jak tą wiedzę się przekazuje na głos i się z kimś rozmawia, to, to też tak, y, człowiek automatycznie lepiej zapamiętuje. I, y, właśnie to się przekłada na to, że też nasi kursanci, którzy są po wykładach, e, faktycznie tą wiedzę lepiej przyswajają z tej teorii, bo, bo mają ten no, dostęp i tą możliwość.
Ja nawet staram się praktycznie na każdych zajęciach, które zaczynam z nową grupą, pytam się o to, dlaczego przyszli właśnie na te zajęcia, mając tyle różnych form, dlaczego wybrali jednak wykłady, formy wykładów.
Mhm. Wykłady.
I, i pierwsza rzecz, którą całkiem niedawno, bo w zeszłym miesiącu na wykładach usłyszałem, to jedna z osób powiedziała, no bo mam blisko, <laughs> bo mieszka w bloku obok.
Mhm. No, okej.
Jeden z chłopaków powiedział, no bo uczenie w domu, mimo że jest wygodne, nie przynosi efektów, no bo ciężko nam się, ciężko nam się skupić na tym, co się dzieje w tym, w tym, w tym komputerze, przysiąść, a nie tylko puścić jakiś tam, nie wiem, jakiegoś lektora, który coś będzie nam czytał.
Mhm. Trzeba być upartym w tym. <laughs> Mhm.
I, i jednak ta motywacja przyjścia i jednak odsiedzenia tych godzin, nawet żeby, żeby, żeby cokolwiek posłuchać, to już jest, to już jest coś fajne.
Tak.
Tylko musimy pamiętać o jednym. Wykłady to jest tylko malutka kropelka, malutka, bardzo malutka.
Mhm, mhm.
Jeżeli przychodzi, ja prowadzę wykłady w systemie weekendowym przede wszystkim i to są wykłady, które trwają po sześć godzin zegarowych, czyli osiem godzin lekcyjnych.
Mhm, mhm. Tak.
I to jest, kurczę, mega dużo.
Mhm.
I wiadomo, że jak ktoś powie, kurczę, siedzę sześć godzin, no to przez te sześć godzin to ja po godzinie już nie przyswajam wiedzy.
Mhm, mhm.
No to tak do końca też nie jest. Ja okazuje się, że przerwy robię na przykład dopiero po półtorej godziny, co jest mega dużo, mega długo.
No. Mhm.
I nie dlatego, że, że, że nie wiem, szkoda mi czasu, cokolwiek innego, tylko że ludzie nawet nie chcą tej przerwy, bo okazuje się, że półtorej godziny pstryk, minęło, nie ma.
Mhm. Mhm. Leci.
Tak, czyli gdzieś, no, mam nadzieję, że staram się na tyle ciekawie opowiadać. Nie skupiam się tylko na samych, na samej, na samej jeździe.
Myślę, że tak.
Myślę, tu dużo, dużo rzeczy z życia, które też się bierze, takich sytuacji, sytuacji, które występują w samochodzie.
Mhm.
Tego w książkach nie ma, tego w internecie nie znajdziemy.
Dokładnie.
Nawet prostych rzeczy dotyczących znaków nie ma w internecie, a, o których ja mogę powiedzieć, tak?
Mhm. Tak, tak, z praktyki.
Więc też na wykładach z reguły nie, nie skupiam się na stuprocentowo w tym, co jest wszystko w książce, bo uważam, że temat e, mandaty i punkty karne, no pewnie, że jest ważny, ale z drugiej strony e, dla mnie jest to strata trzydziestu czy piętnastu czy dwudziestu minut na wykładach, które mogę poświęcić na to, jak zachowywać się na skrzyżowaniach, jak przejechać przez konkretne skrzyżowania, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimo, że to tylko w teorii, ale na tej tablicy możemy coś tam narysować i możemy zrobić coś, czego nie ma w książkach.
Tak, tak, tak.
A o mandatach możemy sobie bez żadnego problemu poczytać.
Okej. No pewnie, w międzyczasie. No.
Oczywiście. I w domu wybiorę tą książkę, czytam. Ja chciałbym, byłoby taką mega fajną rzeczą, gdyby te dwadzieścia procent tych wykładów, które prowadzę, zostało w głowie. To najważniejsze dwadzieścia procent, tak?
Mhm. Mhm, mhm.
I, no oczywiście ja podaję dokładnie, które są najważniejsze. Robię, mam taką przygotowaną fajną pigułę, którą przedstawiam moim kursantom i, no i ona jest dosyć duża, trudna do przełknięcia, ale jak ją przełkniemy, to będziemy jeździć wszędzie.
Mhm.
I to jest, to podaję te rzeczy, które są potrzebne, nie wszystko, bo wszystkiego nie jesteśmy w stanie opanować.
Mhm.
Ja jestem cwaniakiem, bo wykładam, <laughs> więc ja te wykłady po prostu znam.
No, masz to tak.
I te przepisy gdzieś tam, chociaż nie wszystkie, bo też skupiam się, jestem specjalistą w kategorii B. I kiedyś pytanie padło na, na wykładach, a proszę pana, a jak to jest z jazdem wierzchem?
Mhm.
Jazda wierzchem konno.
Aha.
Hm. No jest w prawie ruchu drogowym, jest taki rozdział.
Oj. <laughs> No.
No nie, <clears throat> akurat ja, ja niewiele tu wiedziałem, ale mówię, no dobra, słuchaj, dzisiaj nie wiem, ale jutro też mamy zajęcia, jutro ci wszystko powiem.
Dam ci znać.
No, w domu pach, komputer, że tak powiem, rozdział, rozdział jazda, jazda konna i dowiedziałem się wszystko na temat tych przepisów. Czy zapamiętałem?
Mhm.
Kurczę, nie. <laughs> nie, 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 nie gmatwam sobie gdzieś tam w głowie, nie zostawiam rzeczy niepotrzebnych.
Jasne.
Jak będzie potrzebne, wiem, gdzie szukać, a to też już dosyć dużo, nie trzeba wszystkiego wiedzieć.
A szukać też trzeba umieć.
Tak, natomiast same przepisy naprawdę, słuchajcie, tam, żeby jeździć, żeby dobrze jeździć, mówimy tu o jeździe, nie mówię tu o parkowaniu, które też jest mega dosyć ważne, ale tylko o samej jeździe, to wystarczy jakieś trzy do pięciu procent tej wiedzy całej z wykładu, którą potrzebujemy.
No. Tak. Tak. Mhm.
trzy do pięciu procent to jest mega mało, tak?
Mhm. Mhm.
Reszta jest nam potrzebna do tego, żebyśmy wiedzieli, bo kiedy wracamy do tych, do tych przepisów ruchu drogowego? No przecież my wrócimy do nich dopiero, jak będziemy mieli stłuczkę, mandat, nie? A i nie wiem dlaczego dostałem, kurczę, to wtedy sięgam do prawa ruchu drogowego, a tak nikt z kursantów już nie ruszy i nikt z kierowców nie bierze prawa ruchu do ręki i, i nie otwiera tej mega ciekawej książki i czyta przepisów dla, no nie wiem, chyba że przed zaśnięciem.
Dokładnie. O tym się wszystkim nie pamięta. Mhm.
<laughs> To może tak, bo rzeczywiście jak na sucho byśmy je czytali, jak tego lektora na naszych, na naszych wykładach mamy, ja go osobiście nie puszczam, puszczam tylko slajdy, ale na slajdach sam opowiadam.
Mhm. Mhm.
Natomiast lektor czyta i tak samo, ma, tak samo jest w książkach, są tylko czyste e, przepisy ruchu drogowego, cytowane wręcz jakaś tam mała e, wzmianka inna, aniżeli w tych przepisach gdzieś się pojawia, ale jest to tak mega nieciekawe, że nie dziwię się, że ludzie, którzy, którzy robią, robią e-learning, mają po prostu dosyć.
Tak. Nic więcej. Jest to monotonne bardzo, tak.
No.
Mają ciężej, no. No dokładnie. Okej. No słuchajcie, tutaj dowiedzieliśmy się bardzo dużo od, na ten temat kodeksu ruchu drogowego, jak wyglądają wykłady, co musicie wiedzieć. <clears throat> Widzicie, mamy wykładowcę Wojtka, świetny, świetny pedagog w tym zakresie, więc
Przyjdziecie, to was, wycisnę was jak cytrynkę. Nie ma, nie ma nudzenia i, i zapewniam was, że te godziny, które spędzicie, będą na pewno dobrze wykorzystane i nie pozwalam spać.
no. Ale o, widzicie, czyli wiedza będzie wykorzystana w stu procentach. Serdecznie Was do niego zapraszamy. Trzymajcie się i do następnych filmów. Do zobaczenia.
Hej, pozdrawiamy.